Wesołe miasteczko i największa w regionie bawialnia w Sielpi już czynne. Teraz nowa atrakcja Monster Extreme z myślą o poszukujących mocnych wrażeń. Telefon 665 188 568. Były premier Mateusz Morawiecki przyjechał do powiatu koneckiego, gdzie odwiedził dwie miejscowości, Rudę Maleniecką i same Końskie. Wraz z przedstawicielami władz powiatu oraz posłem na Sejm RP Krzysztofem Lipcem zorganizowali dwie konferencje prasowe i spotkali się z mieszkańcami. Politykowi poza posłem Lipcem towarzyszyli przedstawiciele władz powiatowych, starosta konecki Grzegorz Piec, wicestarosta Jarosław Staciwa oraz członkowie zarządu powiatu Danuta Leśniewicz i Dariusz Banasik. W Rudzie Malenieckiej były premier mówił o Rządowym Funduszu Polski Ład Program Inwestycji Strategicznych. Podkreślał znaczenie tego programu dla mniejszych miejscowości na przykładzie lokalnego przedszkola.
Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Pragnę wyrazić ogromną radość, że dzisiaj tutaj w Rudzie Malenieckiej jest z nami pan premier Mateusz Morawiecki, którego witam bardzo serdecznie na świętokrzyskiej ziemi, albowiem to jest pierwszy punkt naszej dzisiejszej wizyty tutaj w Świętokrzyskim. W zasadzie to wizyty pana premiera. Celem naszego takiego objazdu po świętokrzyskiej ziemi jest zwizytowanie tego wszelkiego dobra, które udało się poczynić zarządów pana premiera Mateusza Morawieckiego, a niewątpliwie takim dobrym przyczynkiem do rozwoju Polski, do rozwoju regionalnego poszczególnych regionów, to był program inwestycji strategicznych w ramach Polskiego Ładu realizowany, a autorem tego programu inwestycji strategicznych, pomysłodawcą jest właśnie pan premier Mateusz Morawiecki, któremu bardzo serdecznie za to dziękujemy, albowiem tutaj do Świętokrzyskiego w ramach programu inwestycji strategicznych trafiły ogromne pieniądze. To jest blisko 3 miliardy złotych, ale warto również przy tej okazji wspomnieć, że w ramach innych projektów, które były realizowane przez rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego, też te środki docierały. To jest program rozwoju, rządowy program rozwoju dróg, rządowy program inwestycji lokalnych. Tak więc to są naprawdę rzeczy niesamowite. Ziemia świętokrzyska zmieniła swoje oblicze poprzez to wysokie rządowe wsparcie. I proszę Państwa, Ruda Maleniecka jest doskonałym przykładem tego, w jaki sposób rządowy program inwestycji strategicznych funkcjonował. Tutaj tą gminą nie zarządza wójt z PiS-u. To jest jedna z mniejszych gmin, która funkcjonuje w województwie świętokrzyskim. Tutaj w ramach programu inwestycji strategicznych Polski Ład na to przedszkole rząd pana premiera Mateusza Morawieckiego skierował środki w wysokości 4,5 miliona złotych. To jest 85% wartości zadania, które tutaj gmina realizowała, ale przy tej okazji warto również wspomnieć i o tym, że 8 milionów złotych gmina pozyskała na dofinansowanie programu w ramach realizowania zadania związanego z elektrownią wodną. I myślę, że za to dzisiaj pragniemy panu premierowi gorąco podziękować. Jest z nami również pan starosta konecki Grzegorz Piec, który też był świadkiem tych wszystkich poczynań, albowiem Ruda Maleniecka to nie jest jedyną gminą w powiecie koneckim, gdzie były pozyskiwane środki. Tu warto również wspomnieć o rządowym programie odbudowy zabytków, też realizowanego w ramach Polskiego Ładu. Ruda Maleniecka, Kościół w Lipie, też na terenie tej gminy. To są te środki finansowe, które docierały właśnie do tej lokalnej społeczności. Panie premierze, dziękując panu premierowi za to wszystko, bardzo chciałem prosić pana premiera o to, żeby pan premier zechciał zabrać głos.
Szanowni Państwo, panie pośle, panie starosto, drodzy radni, ja z ogromną radością mogę tylko skonstatować, stwierdzić, że rzeczywiście te środki, które przeznaczaliśmy na rozwój gmin, powiatów w każdym zakątku Polski, w każdym województwie, nie miały żadnych barw politycznych. Były środkami, które miały służyć po prostu mieszkańcom. I tutaj w Rudzie Malenieckiej, w powiecie koneckim, można przywołać to polityczne hasło, które często się pojawia, że wybory wygrywa się w Końskich, wybory wygrywa się w powiecie końskim. I ja myślę, że ta informacja, ta wieść powinna zostać zaniesiona od powiatu do powiatu, bo w wielu gminach byłem w ostatnim czasie, w wielu powiatach i rozmawiając z samorządowcami mogę powiedzieć tak, to co te informacje, które zebrałem. Z KPO pojawiają się tak marne środki, że niektórzy łapią się za brzuch. Na przykład wczoraj w jednej z gmin, bodajże powiatu skierniewieckiego, było to 15 tysięcy złotych. 15 tysięcy złotych, nie 15 milionów złotych. W innej gminie było to 5 tysięcy złotych. To są takie kwoty, które są oferowane gminom. I przypomnijcie sobie teraz, drodzy mieszkańcy gmin, powiatów w całej Polsce, jak wyglądał program inwestycji strategicznych. Ten drogowy, ten na przedszkola, jak tutaj mamy przedszkole publiczne w Rudzie Malenieckiej, na żłobki, ochotnicze straże pożarne, ale także domy kultury, także boiska, ośrodki sportowe różnego rodzaju, pływalnie, po to, żeby podnieść jakość życia Polaków, nie tylko w dużych miastach, ale także w miastach mniejszej wielkości i na terenach wiejskich. I to podstawowe zadanie realizowaliśmy z ogromną konsekwencją. Dzisiaj samorządowcy już wiedzą, ale mieszkańcy może jeszcze nie wiedzą. Więc niech usłyszą tutaj od nas, że nowy sposób finansowania samorządów nie pozwala w najmniejszym stopniu na takie inwestycje, jakie były w czasach, kiedy ja byłem premierem.
Chcę z tego miejsca podkreślić z całą mocą, że jeżeli jeszcze kiedyś Polacy zadecydują w ten sposób i będziemy kierować nawą rządową, a ja będę miał tam coś do powiedzenia, to przywrócę ten program inwestycji strategicznych dla wszystkich gmin i wszystkich powiatów, tak, w takim kształcie, w jakim konstruowałem go, kiedy byłem premierem. Chcę też podziękować szczególnie panu posłowi Krzysztofowi Lipcowi, z którym współpracowałem. Krzysztof był w ścisłym gronie doradców prezesa Rady Ministrów. Nie zliczę tych spotkań w KPRM-ie, w szerszym gronie, ale także i u mnie w gabinecie wiele tego typu spotkań dotyczących ziemi świętokrzyskiej, dotyczących wszystkich powiatów ziemi świętokrzyskiej. Pan poseł Krzysztof Lipiec zawsze zabiegał i o drogi dla powiatów, dla gmin, ale także o specjalne strefy ekonomiczne, o programy zabytkowe, wiedząc, że te wszystkie inwestycje łączą się ze sobą, bo przyciągają inwestorów, przyciągają przedsiębiorców, a to z kolei tworzy nowe miejsca pracy, a to podnosi wynagrodzenia i w ten sposób ludzie nie muszą wyjeżdżać z mniejszych ośrodków. Mogą zostać tam, kształcić się, żyć, pracować, zakładać rodziny. I o to nam właśnie chodzi. Krzysztof, bardzo Ci dziękuję za to wszystko, co zrobiłeś tutaj dla tej ziemi. Dziękuję też panu staroście oczywiście, który tutaj wykonywał te różne zlecenia, ale w szczególności posłom Prawa i Sprawiedliwości, bo to z nimi pod kierunkiem tutaj Krzysztofa Lipca najczęściej rozmawiałem właśnie o inwestycjach dla ziemi koneckiej, jak tu mówicie, dla Republiki Koneckiej. Każdy ma prawo czuć się panem na własnej ziemi, na ziemi, w której żyje, mieszka, uczestniczy we władzy tak długo, jak służy mieszkańcom. To jest najważniejsze. I ja się też cieszę, że mogliśmy tutaj służyć mieszkańcom ziemi koneckiej. Dziękuję bardzo.
Później polityk wybrał się na konecki rynek, gdzie przywitała go grupa mieszkańców i działaczy Stowarzyszenia Republika Konecka. Tam głównym celem Morawieckiego było zachęcanie konecczan do głosowania na Karola Nawrockiego w nadchodzących wyborach prezydenckich.
Prezydentem Polski! Karol Nawrocki! Prezydentem Polski!
Zainteresowani otrzymywali gazetki promujące kandydata. Uczestnicy chętnie robili sobie zdjęcia z byłym premierem.
Szanowni Państwo, jesteśmy tutaj z mieszkańcami Końskich w miejscu, gdzie wygrywa się wybory i rzeczywiście jedziemy szlakiem wielu inwestycji samorządowych. Takie samorządy jak Końskie, jak gminy w powiecie koneckim wiedzą doskonale, jaka jest różnica między dzisiejszym rządem, który chce niejako utrwalić swoją władzę, domknąć system, jak to się mówi, poprzez wybór Trzaskowskiego, a Trzaskowski równa się Tusk, prawda? To taki podnóżek Tuska, można powiedzieć, a naszym programem podnoszenia jakości życia w samorządach, w gminach i powiatach. Rozmawiałem tutaj z wieloma mieszkańcami, rozdając gazetę naszego kandydata Karola Nawrockiego i Poprosiłem ich o opinię, co jest najważniejszego dla mieszkańców końskich, co jest najważniejszego dla mieszkańców różnych gmin i powiatów. I interesują się przede wszystkim z jednej strony drożyzną, z drugiej strony nielegalną migracją, brakiem środków dla samorządów. Martwią się ludzie tutaj także tym, że ten nowy kanclerz Niemiec tak kompletnie omija wrażliwość Polski na reparacje, na odszkodowania, a premier Polski, jak powiedział, nie będzie prosił o to. Jesteśmy w związku z tym w takim fundamentalnym momencie, takim krytycznym momencie naszej historii, na zakręcie naszej historii i ludzie tutaj, nasi mieszkańcy Końskich, wiedzą już, na kogo będą głosować. Nawet usłyszałem tutaj nowe hasło, taka jest narodu wola, będziemy głosować na Karola. I rzeczywiście tak trzeba, szanowni państwo, jesteśmy na trasie dzisiaj z panem posłem Krzysztofem Lipcem w województwie świętokrzyskim. Spotykamy się z ludźmi w wielu miejscowościach, Skarżysko-Kamienna, Starachowice. Wcześniej byliśmy w Rudzie, w Malenieckiej, tutaj też w powiecie koneckim. Cieszę się ze spotkań z mieszkańcami, rozdajemy gazetki, jedziemy, nie odpuszczamy żadnej godziny, żadnego dnia i cieszę się, że mogę rozmawiać tutaj z wami. Jaka jest tutaj narodu wola? Głosować na Karola! Tak jest.
Później Mateusz Morawiecki odwiedził salę bankietową Astoria, aby spotkać się z członkami Republiki Koneckiej, po czym pojechał na kolejne spotkanie do Starachowic.